Dzień dobry, doktorze.
Witam.
Mam jedną sprawę. Chciałem schudnąć. Proszę mi powiedzieć, co mam robić, żeby schudnąć?
No nie ma problemu, dobrze pan trafił. Sprawa jest prosta. Wystarczy, że będzie pan jadł jak najczęściej.
O, lubię jeść.
Najlepiej co piętnaście dwadzieścia minut.
O, ale fajnie.
E, medycyna starodawna nie pozostawia na tej metodzie suchej nitki. Już wiadomo, że się ona nie sprawdza. Dlatego będzie musiał pan jeść częściej, żeby doprowadzić do tego, że pana insulina poszybuje w kosmos.
Ale co mogę jeść?
Wszystko, najlepiej posiłki wysokowęglowodanowe, oparte na pszenicy, wysokim indeksie glikemicznym, słodycz, mąka, a z alkoholu piwo.
Panie doktorze, jest pan cudotwórcą. Uwielbiam pana, dziękuję. To jest naprawdę niesamowita dieta pisana pod moje parametry organizmu.
Nie ma problemu, już tysię-, tysiące pacjentów ustawiałem w ten sposób.
I i- jak im poszło?
Nie poszło.